Ostatnio również mam ataki energetyczne z wyraźnym odczuwaniem splotu słonecznego.
I tutaj
Proszę, żeby mi pan powiedział o tym.
No więc to był taki bardzo mocny czas, takich jakby, no nie wiem co to było, spływające energie, które jakby wzmacniały, osłabiały. Ja wtedy złożyłem akt apostazji również u nas w urzędzie i miałem takie właśnie odczucie również, że jestem trochę tak jakby z tej strony atakowany, zresztą sny takie miałem dziwne.
Mhm.
Polegało to na tym, że bardzo mocny dyskomfort w splocie słonecznym, bardzo mocne bicie serca, bardzo duży niepokój i bardzo mocny natłok myśli, który no, mocno mnie ograniczał.
Mhm.
To nie byłem ja, to po prostu te myśli nie były, jakby to powiedzieć, sprzężone ze mną. Ratowałem się w różny sposób, mam już takie swoje metody, no i kończyło się to tym, że najczęściej zasypiałem. Zasypiałem i budziłem się później już lekko zrelaksowany. Ale to trwało <clears throat> i nie tylko ja, ale też i moi znajomi mieli w podobnym czasie podobne, jakby to powiedzieć, przejęcia świadomości na krótki czas.
Mhm.
Więc moją teorią jest to, że prawdopodobnie moja świadomość zaczyna być przejmowana przez, no ja to nazywam archontów, więc mam takie wrażenie, że jest to ich sprawka.
Mhm.
Zresztą później to jeszcze wyjdzie w kolejnym pytaniu, bo to jest połączenie właśnie z tą istotą, którą poznałem. W kontakcie z istotami wysokowibracyjnymi, a znam takie, po prostu zaczynam wpadać w panikę. To dla mnie jest objaw pewnego rodzaju przejęcia we mnie czegoś, co nie pozwala mi się zbliżać w otoczenie istot o wysokiej wibracji. Wtedy, jakby to powiedzieć, dochodzi do ucieczki. Miałem ostatnio taką weryfikację spotkania i nie przeszedłem tej weryfikacji spotkania. Nie zostałem dopuszczony do spotkania, bo no po prostu byłem przejęty. To nie byłem ja.
Na początku przedstawił mi się pokój i tutaj pan Roman leżący w łóżku. Wokół łóżka widziałam 5 postaci ciemnych i koło drzwi jedną główną, która pilnowała to wszystko.
Mhm. Mhm. Mhm.
On był w głębokiej fazie snu.
Mhm.
Te postacie tak jakby były podłączone do niego, czerpały z niego energię, zarządzały nim wręcz.
Poczekaj, poczekaj teraz, bo to są bardzo ważne programy. On ma je wewnątrz sobie i na podstawie tego się to zadziewa. Czyli inni są podłączeni pode mnie.
Tak, inni mną zarządzają. Inni mi mówią, co mam robić, bo te postacie szeptały mu, żeby co ma robić, dawały mu odpowiedzi i na początku złudne, nie złudne odpowiedzi, tylko prawdziwe.
Mhm.
Dlatego on nabrał tej pewności siebie.
Mhm. Mhm. Dobrze, opowiadaj dalej, proszę.
Mhm, to było tak ta jedna główna zarządzająca, to właśnie tutaj to wszystko też się opierało na ciemności, na lęku przed ciemnością i przede wszystkim na bezpieczeństwie.
Poczekaj, czuję lęk, czyli oni się podłączyli na lęku przed ciemnością.
Mhm. Tak.
I lęk, czuję lęk przed czym? Bezpieczeństwo, czyli o co to chodzi?
Tak, tutaj pan Roman tak jakby jest wyrażona zgoda, żeby ta ciemność w niego wchodziła i oni to robią bez problemu.
Mhm.
Nie ma tak jakby żadnej ochrony w tej kwestii.
Mhm. A skąd, dobrze, skąd to jest ta zgoda?
On sam wyraził tą zgodę, żeby zasmakować tej ciemności.
Kiedy to się zadziało? Aha, czyli to jest jego decyzja, żeby przeżyć to.
Tak, tak, ja widzę, że jasne postacie chodzą tam gdzieś dalej, kręcą się przy nim, ale on i tak przez tą ciemność tego nie zauważa.
Mhm. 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 Poczekaj, czyli nie zauważa czego?
I one nie mogą dotrzeć jasności, nie zauważa dobroci, chęci pomocy kogoś innego, nie, tych istot jasnych,
Mhm. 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 Mhm.
bo one nie mogą przez jego barierę się przebić.
Mhm. Czyli on tworzy barierę przed jasnością.
Tak, otaczając się tymi właśnie ciemnymi postaciami, które czerpią z niego energię, szeptają mu, co ma robić.
Dobrze. Mhm. Momencik. Dobrze. Mhm.
Mhm. Tutaj też bardzo takim ważnym aspektem do tego bezpieczeństwa całego i stracenia tej otoczki, to tak jak tutaj pan mówił coś o zmianie nazwiska, to też bardzo mocno mi się przedstawił tutaj pan Romek, a z tyłu rodzina, pokolenie całe.
Tak. Mhm.
I on przy zmianie nazwiska z automatu odciął się od pomocy przodków.
Mhm. Mhm.
On nie otrzymuje teraz już tej pomocy od przodków, bo jest odcięty od tego.
Mhm. Poczekaj.
Mhm. A dlaczego on się odciął od tych przodków? Co tam nim kierowało?
Ta jego indywidualność i to, że on sam musi wszystko zrobić i sam wszystkiego mu podoła.
Mhm.
Tylko trochę to jest właśnie ukierunkowane przez te istoty ciemne, które do tego go przymuszają, podszeptują.
Mhm. Mhm.
On nie pamięta tych snów, bo one ciągle mu szeptają, to one tworzą mu te sny.
Mhm. Dobrze. Na czym one się jeszcze podpinają do niego?
Tutaj jeszcze właśnie na strachu i lęku, tutaj taki lęk jeszcze u pana Romana występuje, że dojdzie do tego, że zostanie opętany wręcz, że zawładnie coś jego duszą, zawładnie nim. To nawet ku temu zmierza,
Mhm. Jeszcze jakieś istotne tam są programy, nad czym oni się do niego podpinają?
że nie umie się właśnie chronić, nie umie się bronić,
Mhm.
nie umie się odciąć od ciemności,
Mhm.
że jest za późno, aby się odciąć od ciemności,
Mhm.
że ciemność go pochłania, że ciemność nim zawładnęła, że ciemność będzie jego końcem.
Mhm. Mhm. Coś jeszcze?
Patrzę tutaj. Nie.
Dobrze. On odczuwa, teraz pójdę to, co wcześniej czytał. Mam ataki energetyczne z wyraźnym odczuwaniem splotu słonecznego. Czy to dokładnie jest? To są oni?
Tak, tak. To jest takie podłączenie chwilowe, tylko że tu akurat widzę sytuację z jakimś zdarzeniem, które właśnie w tym okresie miało, które właśnie te zdarzenie spowodowało, że on znowu na jego ciele znowu się taka warstwa ochronna jedna pozbyła, ściągnął siebie.
Czy...
I to dało dostęp do tego ataku właśnie.
Mhm. Mhm. Poczekaj.
Mhm.
Mhm, bo to tak jakby, może nie jesteśmy w kościele katolickim, ale jesteśmy przez niego chronieni w jakimś stopniu.
Czy to jest to...
Wychodząc z tego kościoła, tą ochronę ściągamy z siebie, jesteśmy bardziej już na siebie narażeni.
Mhm. Czy to był ten akt apostazji?
Tak, tak.
Mhm.
Mhm.
Dobrze. Mhm. A dlaczego on tego dokonał? Co go skłoniło do tego? Co to za przekonanie lub co się wydarzyło?
Tutaj mi się wydaje, że to tylko po prostu to jest taka namowa, że to jest się pozbycie według niego jakiś czegoś, co zostało na niego narzucone na siłę, bez jego zgody.
Mhm. Mhm.
Że myślał, że jeśli z tego wyjdzie, będzie miał lepszą drogę do oświecenia, że to go blokowało i jeszcze trzymało w miejscu.
Mhm. Rozumiem. Okej. Dobrze. Jeszcze sprawdźmy, idźmy dalej. Mam wrażenie ingerencji energii archońskiej. Wpływa na myśli, wrażenie przejęcia mojej świadomości. Czy to są te istoty? To jest to?
Nie, to są te istoty, które właśnie przy łóżku zarządzają jego snami i myślami.
Dokładnie, czyli dobrze.
Tak.
Mhm. Idź do tego momentu. Plus jedna główna zarządzająca.
Mhm.
Zabezpiecz się tam. Przywitaj się z tą zarządzającą.
Mhm.
Zapytaj się, jak się nazywa.
Mhm. Przedstawił się jako Arcin.
Mhm. Witaj, Arcin. Powiedz mi, co tutaj robisz?
Nadzoruje pracę tutaj i nad procesem,
Mhm.
który się odbywa.
Nad jakim procesem?
Niszczenia i pochłaniania duszy.
Mhm. Poczekaj. I co jeszcze robisz?
Nie dopuszcza jasności do tego pokoju.
Mhm.
Bo widzę, że on tak mocno stoi w tych drzwiach, że nic za sobą nie chce przypuścić.
Mhm. I co jeszcze robisz? Jakie jest twoje zadanie?
Blokuje tą właśnie jasność.
Mhm. Skąd jesteś?
Powiedział, że on tu zarządza, jest systemem zarządzającym.
Mhm. A co to za system? Niech pokaż nam ten system. O co to w ogóle chodzi?
Mhm, tutaj pokazał mi się od jego pleców taki sznur zwój związany, który gdzieś tam leci bardzo, bardzo, bardzo wysoko, do takiej kuli podłączonej, która pulsuje energią.
Mhm. Czym jest związany? Czyli to będzie sznur zniewolenia?
Mhm, zniewolenia, tak.
Co to jest za kula energii? Mhm.
To tak jakby system zarządzający tutaj przestrzenią całą i ludźmi.
Przestrzenią tutaj Romana, tak? Czy nie tylko?
Tak. Nie, ogólnie jest dużo takich kulek, do których właśnie podłączone są takie postacie i to jest tak jakby system zarządzający, tak jakby to całym tym matrixem, całym światem właśnie.
Mhm. Po co nam ten system? Po co ten system jest na Ziemi?
Mhm, żeby kontrolować, żeby przejąć ludzi, że nie wszyscy mają iść w stronę światła.
Mhm. Mhm.
Część musi iść w ciemność, żeby była równowaga wyrównana.
Mhm. Mhm. Dokładnie, bo tak jest. Jest ciemność i światło, ja to rozumiem. Po co jest ta równowaga? Wytłumacz to, bo to tutaj potrzebujemy to zrozumieć.
Mhm.
Bo ludzie wypierają bardzo mocno ciemność siebie, nie akceptują. Po co im ta ciemność?
Tutaj, że
Wytłumacz mi to.
im więcej jasności, tym jest mniej ciemności, tym większą mają kontrolę, przebijają się przez innych, rozwijają się, idą do źródła.
Mhm.
A ich zadaniem jest przechwycić to, żeby tacy ludzie jak pan Roman, oświeceni, którzy wiedzą, jak dążyć do światłości, do miłości, się nie rozwinęli i zostali tu na miejscu.
Mhm. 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 A co ci... No i?
Tu mi pokazało się koło reinkarnacji, że ma wpaść z powrotem w koło reinkarnacji, zacząć swoje życie i znowu zacząć wszystko od początku i przerabiać swoje lekcje.
Mhm. Mhm.
On się nie ma wyrwać stamtąd, on ma pozostać tutaj, cierpieć i siedzieć.
Mhm. Super. Bardzo mi się to podoba. Wszyscy mają cierpieć, siedzieć i nie wolno im wyjść z koła reinkarnacji. No rewelacja. Zapomniałeś o tym, że każdy ma wolną wolę, która działa w całym wszechświecie.
On nie ma. On pozwolił na to.
No ale wiem, pozwolił, ale widzisz, dzisiaj zmienia zdanie. Dzisiaj decyduje zerwać to. Dzisiaj decyduje zmienić swoje życie. Na mocy wolnej woli, nadanej mu przez Stwórcę, on decyduje, abyście opuścili tą przestrzeń. Jego przestrzeń energetyczną, to jest jego święte prawo, święte prawo nadane przez Boga. Tak samo dla nas, jak i dla was.
Mhm. Tutaj widzę, pan Roman usiadł na łóżku i zobaczył wszystko to swoimi oczami, tą postać.
Mhm.
Tutaj te postacie, które do łóżka.
Zapytaj i poczekaj, poczekaj. Zapytaj go, co to są za postacie.
Odpowiedział, że to jego demony, jego przeszłość,
Mhm.
uaktywniła się i że on tego nie chce.
Dokładnie. Mhm. Masz prawo nie chcieć, dokładnie. Masz prawo w każdym momencie zmienić swoje życie.
Super. Powiedz mi, co się dzieje.
Tutaj ta główna postać, która stała w drzwiach, blokowała, została pociągnięta za ten zwój tych nici do tej kuli.
Mhm. Mhm.
Te osoby, które stały koło łóżka, wycofują się za nią, a do pokoju zaczęły napływać jasne postacie, świetliste.
Mhm. Mhm. Opowiedz mi, jak tutaj Roman się zachowuje, siedzi na łóżku i co? Opowiedz mi to.
I płacze
Dlaczego, kochany, płaczesz?
z wdzięczności.
Mhm.
To są łzy szczęścia, bo zaczął widzieć wokół siebie.
Mhm.
Tutaj patrzę też, że ktoś z rodu przyszedł właśnie. Tak jakby takie wsparcie napłynęło.
Mhm.
Te, co się wyzbył całej tej powłoki ochrony, tak jakby po usunięciu tutaj tych postaci, które wyszły z pokoju, zaczęło na niego napływać.
Mhm.
Bo zaczął się w takiej baniecce lekkiej robić.
Mhm.
Tu zaczął się proces.
Super. Kochany, bo o to chodzi, żeby to zrozumieć. My mamy, każdy z nas ma w sobie ciemność i światło. To jest taka dychotomia Boża. Stwórcy, jakkolwiek to nazwiemy, źródła. Na ziemi tutaj jest każdy z nas w dualności. I tylko w tej dualności po to jest w miłości, przechodząc przez zło, przez pustkę, możemy dostrzec miłość i jej doświadczyć. Wtedy rozumiemy i czujemy. Chodzi o doświadczenie. Przez doświadczenie wzrastamy. Miałeś prawo i każdy z nas wybrał taki moment i przechodził przez ciemność po to, żeby go doświadczyć. To nam daje skrzydła i wzrastamy dzięki temu. To są nasze bramy do światła. I wszystko jest dobrze. Nie ma, na wyższym poziomie nie ma dobra ani zła. I ty o tym dobrze wiesz. I w każdym momencie swojego życia każde doświadczenie jest istotne. Im więcej tych doświadczeń, tym masz większą wiedzę, tym masz większe rozeznanie, tym masz większą moc w sobie. Znając to, wiedząc o tym, będziesz mógł pomóc sobie i pomóc ludziom wokół. Ale przez prawdziwe rozpoznanie, przez doświadczenie tego. My się czasami robimy święci od razu. To nie jest tak. Każdy z nas przechodzi przez ciemność. Jeżeli ukochamy tą ciemność, mamy przez wiele wcieleń demony w sobie, podpisujemy pakty, robimy złe rzeczy, ale to jest doświadczenie, dzięki którym my się wyzwalamy później, idziemy do światła. To jest i mamy wolną wolę, prawo działające w całym wszechświecie, obowiązujące stronę ciemną i jasną. Ty decydujesz, że dzisiaj się od tego uwalniasz. Doświadczyłeś już, poznałeś to.
I nikt nie ma prawa podchodzić do ciebie bez twojej zgody. Nikt nie ma prawa czerpać energię z ciebie, jeżeli ty na to nie pozwalasz. Dzisiaj powiedziałeś nie. I każdy to uszanuje. Każdy. To prawo dotyczy wszystkich istot w całym wszechświecie. Chodzi tylko o to, żeby to zrozumieć, dlaczego tak się dzieje. Prawa wszechświata. To, co jest w nas, przyciągamy na zewnątrz. Z miłości, z wyższego poziomu przychodzą istoty, które nam pokazują. Jeżeli chcemy doświadczyć ciemności, przychodzi ukochana istota z wyższego poziomu, żeby to ci pokazać. Zobacz to wszystko. Pojmiesz, doświadczyłeś to. Dobrze wiesz o tym wszystkim. Po prostu zapominamy, przychodzimy tutaj i zapominamy o tym. I chodzi tylko o to, żeby sobie to wszystko przypomnieć.
Mhm.
Opowiedz, co się tam dzieje.
Tutaj widzę pana Romana, który leży na łóżku. I tak jakby taki nastąpił proces, bo tak jakby całe jego ciało pokryte było taką skrupą.
Mhm.
I ta skrupa, tak jak mamy wizerunek lawy, która leci zastygnięta i takie jasne przelatują przez to, to tutaj to samo jest, ta skrupa popękana jest i takie światło wychodzi tam, gdzie są pęknięcia, tak jakby się rodził z takiego kokonu.
Mhm. Mhm. Super.
Mhm.
Zanika to i przebija się światło i miłość w nim. Proces uzdrowienia w tym momencie zachodzi. Zobaczmy teraz, jak to wygląda.
Mhm. Ja tam teraz widzę łóżko, na którym leży pan Roman, jako taka bardzo rozświetlona, ta cała skrupa odpadła, ale właśnie widzę tutaj wokół łóżka, jako takie te świetliste osoby, to widzę właśnie pokolenie prababcia, pradziadki.
Mhm. Mhm. Mhm.
To oni są ustawieni wokół niego, tak jakby tworząc taką barierę ochronną.
Mhm. Super, bo my z rodu, my mamy w rodzie dokładnie wsparcie i ród nas wspiera.
Tak, ród właśnie.
Super, czyli jest ochroniony przez ród.
Tak, chroniony i ma taką swoją tą świetlistą barierę. Ta jasna część się przebiła bardzo przez tą ciemność i stworzyła tak jakby taką ochronną.
Mhm.
On tak jakby bardzo leży, bo to jest jakby faza snu.
Dokładnie.
On leży, śpi, śni, zadowolony, świeci się bardzo mocno i tak jakby też był w takim błonie takiej jak ochronnej, kokonie, bańce.
Mhm. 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 To jest jego święta przestrzeń, dokładnie.
Mhm.
I do niej nie ma dostępu nikt poza nim.
Tak.
I jeżeli na coś nie wyrazi zgody, dokładnie.